W dzisiejszym odcinku kto w 10 minut zbuduje lepszą tajną bazę wygrywa. Przed wami jest wyspa i każdy z naszej trójki będzie na tej wyspie musiał zmieścić swoją tajną bazę. Każdy z nas będzie budować po 10 minut oczywiście na game modzie i pod koniec podsumujemy, kto zbudował najlepszą bazę i wy będziecie głosować również w komentarzu. Zaczyna młodsza siostra.
Hejka widzowie, to ja. Jestem pierwsza, ponieważ moje rodzeństwo uważa mnie za nuba, więc jestem jako pierwsza, nastawiam sobie stoper, o tutaj i zaczynamy. Muszę znaleźć gdzieś dobre miejsce, żeby tą bazę ulokować. Dobra, ja im zabiorę najlepsze miejsce i będzie tutaj. Robimy tutaj wejście teraz na dół. Okej, myślę, że takie nie za duże, jakieś takie nie za małe. I tutaj teraz będziemy robić sekretne drzwi. Okej, mamy idealne drzwi, jakieś ta... Oh my god, nie, ej, dobra, to będzie tak dobre. Tylko teraz musimy zrobić tak, dobra, to wyrównamy. Aha, widzowie, napotkałam pierwszy problem z racji, iż tutaj wchodzimy i mamy takie coś, więc chyba musimy kopać się trochę w dół. No nie, widzowie, kolejny problem. Dobra, widocznie los tak chciał. Nasza baza będzie taka mała. Najwyżej potem poszerzymy ją w prawo lub lewo. Musimy sobie wszystko oświetlić. Teraz zrobimy piękne schody w moim ulubionym, czyli pomarańczowym kolorze. Tutaj damy sobie klapy. Mam nadzieję, że nikt nie szczai się, że tutaj kryje się sekretna baza. Dobra, ważne jest, żeby wyglądało to w miarę dobrze w środku, nie na zewnątrz. Dobra, i tutaj zrobimy sobie coś takiego. To zabudujemy i zrobimy magiczne przejście w dół. Teraz zrobimy sobie nasze magiczne drzwi. Nadamy kod 1111. Tu dodamy drugie drzwi, a tutaj natomiast dodamy kod 2222. Wszystko zabudujemy. Tutaj również dodamy magiczne drzwi i tutaj damy 2019, czyli rok, w którym Dawid zaczął nagrywać na YouTubie. Widzowie, w ogóle możecie napisać w komentarzu, kiedy zaczęliście bądź skończyliście ferie, bo ja skończyłam dzisiaj i po prostu to jest masakra. Nienawidzę szkoły, przysięgam. Musiałam dzisiaj iść pierwszy raz do szkoły od 2 tygodni i naprawdę nie polecam. Okej, tutaj będą kolejne, tutaj takie schody, takie wejścia, ale żeby wejść tutaj, musimy podać też nasz kod 2019 i wszystko nam się pięknie otwiera. Tutaj zrobimy sobie jakieś ładne ściany, na przykład z wełny. O nie, dobra, nie z wełny. Tutaj znalazłam bardzo ładne drewienko. Zrobimy sobie w tym odcieniu. Dobra, te tutaj pochodnie zostawimy w koblu. Będzie przynajmniej taki jakiś kontrast. Okej, już kończę. Moja baza nie będzie zbyt duża, ale przynajmniej będziemy mogli pomieścić wszystkie rzeczy, które nas interesują. Mamy tutaj magiczną skrzynkę. Dajemy ją i damy wszystkie ważne itemy, żeby móc stoczyć w razie czego wybitną i najlepszą walkę. Oho, to jest wszystko to, czego potrzebujemy. I wypełniamy naszą skrzynię. I tutaj, słuchajcie, zrobimy magiczny po prostu taki prank na nich w sumie, że to pod koniec, jak oni to otworzą, wybuchną. Oni wybuchną. Damy tutaj niby, o, tak, niby, o, i tutaj damy 2010. I oni na pewno ją otworzą, wiecie, co będzie. I jeżeli ktoś po prostu wkradnie się do naszej bazy, po prostu ją zniszczy i wszystkie tajne akta, które tutaj będą i które by były, zostaną rozwalone. O nie, dobra, minęło 10 minut, więc nawet jeżeli bym chciała zrobić coś więcej i miałabym pomysł, którego nie mam, ale moim zdaniem moja baza będzie najlepsza. Daję kolejną osobę. Pa!
No elo, elo widzowie, z tej strony ja, czyli Pickers. Mam questa za zbudowanie tajnej bazy. Najlepsze jest to, że Vera tu gdzieś ma już swoją. Szkoda, że jej nie widzę, bo jest naprawdę chyba tajna. Poeksplorowałem teren i mam mega fajną kryjówkę na tą bazę, a mianowicie w ścianie. Będzie gdzieś tu takie niewidoczne przejście, mam nadzieję, że jest taka możliwość. Tu będzie moja baza, mam nadzieję, że nie wkopię się w bazę Wery i tu będzie takie zejście na dół. Pof, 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 pof. Tam będzie taka wielka baza, będą tam zastrzeżenia, będą tam lawa, zombie, wszystko, tak żeby nikt tu nie mógł wejść. Mam plan, zaraz zbuduję wejście i powiem wam, jak to zrelacjonuję po prostu. Dodam też, że mam na to 10 minut, więc muszę się streszczać, więc zabieram się do roboty. I dobra, patrzcie, co wykminiłem za pomocą tego bloku. Mogę zrobić tak. I tu jest taka szyba, tu sobie zrobimy wejście. Dobra, zaraz to zobaczę i może coś wykminię. Ej, yo, patrzcie na to, tu jest normalnie ten kamień, nie? Patrzcie, ja jestem tu, klikam, tu jest szyba, a tu są drzwi, nie? I mogę sobie tędy wejść. Zaraz to zrobię z dirta, będzie to bardziej w tłumie. I dobra, wejście już mam, zostaje mi 8 minut, czyli myślę, że zrobię spokojnie jakąś niezaawansowaną bazę, taką basic. Podstawowa baza, nie będzie tam za dużo, ale dobra, no. Zaraz to ogarniemy. Dobra, widzowie, zgadnijcie, gdzie jest tajna baza. No na pierwszy rzut oka nic. Ale gdy wejdziemy, tu są drzwi, można przez nie wejść i wchodzi się do naszej tajnej bazy, czyli tak, no wejście mam zrobione, myślę, że ono nie jest totalnie do zgadnięcia, więc trzeba było się bardzo skupić, żeby na to wejść. I dobra, zaczynamy zrobić już od środka. Tutaj takie łatki zrobimy, żeby było ładnie, tak profesjonalnie, jakim jestem pro. Dobra, myślę, że ja zrezygnuję z pomysłu robienia tu jakichś zastrzeżeń. Zrobię tak, że będzie taki domek po prostu, ukryty domek, może zrobię jakąś pajęczynę, jakąś lawę. Raczej nie będę robił takiego jakiegoś danger zone'u, że nie da się tu wejść, po prostu tajna baza, w tajnym skrywku, w tajnym miejscu. Ej, dobra, tu bardziej się buduję tak dla wyglądu po prostu. Nie wiem, czy to za dobrze, bo zostało mi 4 minuty, nie, 6 minut, przepraszam. Muszę zrobić wejście i cały wygląd. Tu na razie zrobiłem takie pozytywne coś, że po prostu takie zejście, tu będzie łóżko, a tu będzie może jakaś lawa i tu będą taki skarbiec, co zrobimy, więc jest pomysł. Nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że fajnie. Ej, na liczniku mi zostało mniej niż 5 minut, muszę się streszczyć, dlatego odpalam teraz moc speedrun. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. O nie, tu jest piasek! Dobra, szybko tu muszę zabudować, dobra, i teraz naprawdę odpalam taką szybkość, że no zostało mi naprawdę mało czasu i muszę ja się pośpieszyć. Ej, dobra, tu będzie taki wielki skarbiec, tu zrobiłem coś takiego, no nie wygląda to za dobrze, ale jak na tajną bazę nie ma źle. Teraz zostaje mi 3 minuty, muszę się tak bardzo pośpieszyć. Zrobię tutaj skarbiec, czyli takie itemy, bardziej taki schowek na rzeczy, będzie to bardzo ważne dla wizualnego wyglądu i zaraz przejdziemy do rzeczy. Ej, dobra, moim zdaniem jest to taka nie za dużo fajna baza, ale wygląda ona taka podziemna, stara, Taka nie wiadomo, co się w niej dzieje. Jest tutaj łóżko, taki namiot jakby. Tutaj stare skrzynki, no nie wiem, co sobie tam wrzucać czy nie. Dobra, zostało mi 15 minut, 15 sekund, czyli mogę tutaj coś jeszcze dorobić. Mam niewiele czasu, może coś takiego. Tutaj pochodnie, tutaj pajęczynki zrobimy jeszcze, tak, tak. Idealnie, 3, 2, 1, koniec czasu, dobra. Szybko was oprowadzę po tej bazie. Tutaj łóżko, takie tu może coś tak na szybkości oszukamy, jakiś pyk, pyk. O, to sobie włożymy, ładnie wygląda. Dobra, teraz wygląda trochę ładniej. Tutaj o, coś takiego może. O, dobra, to też ładnie wygląda. Dobra, no idzie sobie taki nieświadoma osoba i patrzy tutaj, no sami na pierwszy rzut oka nie wiadomo, gdzie to jest, aż nagle drzwi i schodzi się do bazy. Dobra, ja zostawiam. Myślę, że dobrze mi się udało, mam nadzieję, że dla wszystkich będzie to pozytywna recenzja. Proszę o recenzję w komentarzach od 1 do 10. Elo.
Elo widzowie, pora na moje 10 minut, czyli na moją sekretną bazę. Ja nie będę przedłużać, od razu zaczynam budować. Wejście do mojej sekretnej bazy będzie znajdować się właśnie w tym miejscu. Mam nadzieję, że się tutaj zmieszczę, bo mam naprawdę bardzo fajny pomysł na drzwi. Chociaż powiem wam, że jak tak patrzę, te miejsce chyba będzie odrobinę lepsze. Ja potrzebuję naprawdę sporo miejsca na wejście do mojej tajnej bazy, ponieważ to będzie drzwi, które będą się otwierać za pomocą kliknięcia łopatą w trawę, czyli po prostu ze zrobienia ścieżki. Nie jest to łatwe zadanie, ale mam nadzieję, że uda mi się. No i mam przede wszystkim na to tylko 10 minut, no ale no, zobaczymy, zobaczymy widzowie. Zacznę po prostu od dorobienia tutaj lekko terenu, żeby nie było tutaj tego za bardzo widać. 6 bloków potrzebujemy do środka i 6 do góry. 2, 3, 4, 5, a 5 w bok. Raz, 2, 3, 4, 4, 5. No to powiem wam, że wejście do tej tajnej bazy jest naprawdę bardzo duże, ale jakoś się to ugra. Uwierzcie mi, to będzie wyglądać naprawdę spektakularnie. Najpierw musimy postawić dwa bloki, które będą po prostu drzwiami. Następnie kilka sticky pistonów właśnie w ten sposób. Tutaj kolejne dwa i zabudowujemy od góry. Następnie dajemy redstone'a i redstone repeaterka, którego ustawiamy na drugi tick. Łączymy wszystko redstone'em. Następnie kilka bloczków tutaj i dwa repeaterki w tym miejscu, tylko tutaj dajemy je na czwóreczki. Tutaj dajemy stone'a, sticky pistona, tutaj dodatkowy blok, mały detal w postaci pochodni i drugą dosłownie nad nią. W tym miejscu dajemy kolejną pochodnię i oczywiście ją przykrywamy. Teraz kładziemy tutaj u góry redstone'a, pyk! Nasz mechanizm powoli zaczyna działać. I jeszcze tutaj jednego redstone'a. W tym momencie tak naprawdę nasze wejście jest gotowe. Jeżeli tutaj zrobimy sobie drogę łopatą, to nasze drzwi się otworzą. Dlaczego to się nie otwarło? Nie, powiedz, że coś zrobiłem nie tak. No niestety widzowie, jak widzicie, chyba z neta po prostu podpatrzyłem na złą wersję Minecrafta. To, na co patrzyłem, było na wersję 1.20, a jesteśmy na 1.18. Czyli tak naprawdę połowa mojego czasu poszła w plecy na to, żeby zbudować coś, co kompletnie nie działa? No dokładnie, ale nie poddajemy się. Kurczę, miało być tak ładne, piękne wejście, a wyszedł taki syf, no nie wierzę w to. No nic, chyba będziemy musieli wlecieć w coś zwykłego. Niestety, będę musiał postawić na lekką delikatność tutaj z moda, no bo po prostu nie spodziewałem się, że te moje piękne wejście, które miałem dla was przygotowane, nie zadziała. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No tutaj w miarę widać, gdzie jest to wejście, prawda? Wiadomo, da się je lepiej ukryć.
I właśnie tym się teraz zajmiemy. Żeby to nie było takie oczywiste, że jest akurat tutaj, prawda? Normalnie jakby ktoś tu spojrzał, od razu tutaj zobaczy tajną bazę. Nie, tak nie może być. Dodamy teraz tutaj kilka takich elementów, które mogą sprawić, że ta baza będzie troszkę cięższa do odgadnięcia. Chociaż to jej chyba nie pomogło. O, zniszczenie tego bardzo pomaga, patrzcie! Wtedy nie robi się ten cień. Teraz praktycznie w ogóle nie widać, że są tutaj jakieś drzwi. Czyli po prostu musi się na to wskakiwać. Okej, to jest w sumie mądre, czyli po prostu damy to o jedno wyżej. Patrzcie na to. Jeżeli umieszczę to tutaj, to tutaj możemy zrobić tutaj na dole normalne wejście, a będzie się po prostu wchodzić, wskakując na górę. Nice! Elegancko, tego totalnie nie widać. Teraz tylko jakoś tutaj to przykryć w miarę sensownie. Myślę, że dirt do tego się najlepiej tutaj nada. Tutaj, jak widzicie, zaczyna nam się robić znowu ten sam problem, więc po prostu tego bloka odpuścimy, a damy to po prostu troszkę bliżej. O, tylko czy to nie wygląda trochę podejrzanie? Okej, dorobimy tutaj coś takiego, że niby wiecie, to jest normalnie wygenerowane przez Minecrafta. Tutaj również z tej strony dorobię kilka bloków, żeby to nabrało takiego lepszego, tego minecraftowego kształtu. No powiem wam, że jest to zamaskowane naprawdę nieźle. Ale żeby jeszcze tutaj podkręcić, to można jeszcze byłoby dodać na przykład takie vinesy, które dość fajnie również by tutaj dodały klimatu, że naprawdę nic tutaj nie ma. No w końcu takie opustoszałe stare miejsce. Kto by się spodziewał, że tutaj są drzwi, które można otworzyć i wejść. Ale oczywiście za tymi drzwiami w naszej tajnej bazie nie może być po prostu takiego miejsca. Musi tutaj być bardzo ładnie urządzone i robimy tutaj naprawdę dobry gaming room. Ale do tego gaming roomu dostanie się osoba, która znajdzie kolejne sekretne przejście. Planuję to zrobić na takiej zasadzie, że będzie właśnie one way glass. Będzie można na dole zobaczyć kod do drzwi, które będą tutaj. Osoba, która nie będzie znała kodu, nie będzie w stanie przejść dalej. Dlatego ta baza będzie naprawdę niezła. Tylko jedne z tych kobli będzie w stanie się odsłonić. A na dole tutaj będzie właśnie glowstone, żeby było tutaj dość jasno. Kod to będzie 7, 5, 3, 2. Jakiś taki w miarę losowy. Osoba, która będzie wiedzieć o tym, że coś jest tutaj u góry, będzie mogła bez problemu przeczytać ten kodzik. Ale osoba, która nie będzie wiedzieć, nie przejdzie dalej do następnej bazy. To jest takie nasze małe zabezpieczenie, o którym tylko my wiemy. Dlatego biorę teraz Secret Doorsy elegancko i stawiamy je po prostu w losowym miejscu. To nie ma znaczenia. Teraz tego musimy z dobry kod setupować. 7, 5, 3, 2. Dzięki temu 7, 5, 3, 2 my możemy przejść, ale osoba, która kodu nie zna, nie przejdzie. Ale jakby było mało, w tym miejscu musi być kolejna rzecz, która powstrzyma ewentualnego włamywacza do naszej sekretnej bazy przed naszymi skarbami. Nie może to być za proste, prawda? Dlatego w tym pokoju będzie pełno obrazów, a za jednym z nich będzie przejście. Taki standardzik. Myślę, że każdy dosłownie to widzowie z was robił. No każdy przynajmniej raz w życiu musiał mieć taką bazę, która była okryta za obrazami. To jest totalny standard, ale trzeba go widzowie zrobić, prawda? To jest również bardzo ważne. A nasza baza będzie znajdować się może gdzieś blisko, czyli na przykład może tutaj. Raczej nikt by w te miejsce od razu nie szedł, więc to będzie naprawdę niezłe. Wszędzie indziej dajemy po prostu losowo poustawiane obrazy, to i tak nie ma znaczenia. Tylko może postarajmy się je zrobić właśnie w takim stylu, żeby nie były wszędzie takie same. No i elegancko, myślę, że jest poustawiane dość sporo obrazów. W dodatku, żeby tutaj było dość jasno, możemy rozdać kilka glowstone'ów na podłodze i przykryć je wizualnie Tutaj ładnie takim pięknym karpetem. Dzięki temu w tym miejscu jest naprawdę jasno, a osoba, która wie, będzie mogła przejść dalej do naszej kolejnej miejscówki. A w tym miejscu będzie już tak naprawdę rzekoma nasza sekretna baza, a mianowicie nasz mały gaming room. To właśnie w tym miejscu będę codziennie nagrywać odcinki. Zobaczcie, najpierw teraz ryję tutaj miejsce w skale, żeby oczywiście mój potężny komputer do nagrywania najlepszych filmów na YouTubie z Kidowic zmieścił się tutaj i mógł wytrzymać potężne obciążenia. Myślę, że taki układ aranżacji będzie odpowiedni. Oczywiście musimy zbudować tutaj genialne stanowisko, czyli potrzebujemy do tego biurka, do tego potrzebujemy naprawdę wysokiej jakości krzesła i oczywiście najpotężniejszego monitora, który jest zakrzywiony. Albo wiecie co? Nawet polepszymy to stanowisko, zaokrąglimy je w taki sposób, bo my tutaj jeszcze oczywiście, widzowie, potrzebujemy mikrofon. Okej, nasze stanowisko nawet nie jest takie złe, dość nieźle nas oświetla i dość mocno przypomina moje normalne stanowisko. Ale oczywiście to nie jest koniec. W każdym pokoju gamera musi się przydać miejsce na jakieś ewentualne gierki. Dodatkowo rozłożymy tutaj dwa bardzo fajne obrazy. No i całość prezentuje się naprawdę całkiem nieźle. Myślę, że jak na sekretną bazę taki gaming room naprawdę nie jest zły. Moja tajna baza jest gotowa. A więc, widzowie, przyszła pora na ocenianie naszych tajnych baz. No i pierwsza jest siostra Vera, gdzie ty zbudowałaś swoją tajną bazę?
Pokaż, gdzie masz bazę, pokaż gdzie
Tutaj, patrz.
Gdzie masz? O nie!
Co?
Najlepsza baza.
Ej, to w ogóle nie jest ukryte.
To w ogóle nie jest ukryte, Vera, no co?
Jak to? Jest!
To nie w ogóle, no jaka nubska baza!
Dobra, patrzcie to.
Nie.
Wchodzimy.
No, to nie.
Mamy tutaj przejście, tylko nie pamiętam, jak był kod.
1, 2, 3, 4.
Nie, Vera nawet nie pamięta kodu do swojej bazy, o nie!
Nie, 1, 1, 1, o. 1, 1, 1, tutaj idziemy, o.
Ej, ale przecież tam się u góry da przejść normalnie z tymi schodami.
Nieprawda, cicho.
No ja nie mogę, Vera, jaka nubska baza.
Dobra, kod 2009, o, znaczy 2019.
Ale no.
<laughs> Nie mogę, Vera, co to jest?
I patrzcie to.
To jest twój secret base?
Tutaj idziemy, tak. Tutaj mamy całą masę. Tutaj mamy kolejną skrzynię, w której, uwaga, nie ma nic i tutaj jest magiczna skrzynia.
Jo! Nie, ona
Aaaa!
Co?
wybuchła! Vera, no co ty
Aaaa!
Jo.
zrobiłaś?
Aaaa!
Nie, no dlaczego?
Aaaa!
Przecież twoja tajna baza totalnie nie ma sensu, Vera, to...
To był moment dla złodzieja!
Nie mogę, nie, dobra.
Jeszcze wybuchła, nie?
Oceniamy, dobra, ja Pickers tą tajną bazę oceniam na 3 na 10.
Ja też wiem na 3, nie?
Co?
To jest...
Dajesz 3 na 10 też?
No, nie pasuje mi to.
Ja nie mogę, Vera, przecież ta baza totalnie nie miała sensu, przecież każdy może ją zobaczyć, no przecież
Nieprawda!
No, takie wejście, nie?
zobacz na wejście do tej bazy. Zobacz wejście.
Bo nie zdążyłam!
Każdy widzi to wejście, Vera, ta baza nie ma sensu.
A wy macie niby ukryte, zobaczymy.
Zobaczymy, jaką zbudował Pickers. Dobra, brachu, pokaż, co żeś tam zbudował. Mam nadzieję, że twoja będzie lepsza, nie?
Nie, to mi się nie podobało totalnie, to było totalnie złe.
Nie, dobra, weź pokaż twoją.
Nie. Pokaż twoją tajną bazę. Mam nadzieję, że będzie lepsza.
Trzeba to znaleźć, bo to było tak ukryte, że sam tego nie znajdę.
Ja nie mogę, Pickers, co ty gadasz?
Czekaj, no szukam! I dobra, na pierwszy rzut oka, gdzie tu jest baza?
No tam, bo widać już, że jest zrobiony cień. <laughs> Ha, widać moją bazę, nie mogę.
Yo!
Ej, wy to tak ukryliście?
No Vera.
No, Pawera, fajne, nie?
To Vera, ty nie wiedziałeś, że są takie mody, lol.
Nie!
Ej, jakie ty tu masz wejście, Pickers, to jest strasznie, ej.
Tajne wejście, tajne wejście. Fajne, co?
Ej, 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 ale secret base, co jest?
Pou! Co fajne, co Piker się postarał.
Ej, ile rzeczy! Jo, ale...
Piecyki, ściany.
Dobra, ale tutaj nie ma żadnych zabezpieczeń, przecież jak włamywacz by tutaj wszedł.
No wiem, ale same zabezpieczenie to jest to, że tam się nie da wejść sobie.
Ja nie mogę, Pickers, to co ty gadasz?
Nie, no nie, masakra.
Nic. Zero zabezpieczeń, człowieku!
Ale pana to... Piu. Jo, dobre, co?
Jo, eso, eso, nieźle, nieźle, brachu.
Dobre, co? Niestety...
I to jest wszystko? To jest cała twoja baza?
No, niestety nie mam tajnego TNT, które wszystko wysadzi, ale...
I to jest cała twoja baza, człowieku?
No, a co nie podoba ci się?
10 minut to robiłeś?
Ładna jest.
Nie, no dobra, ja oceniam tą na 7 na 10.
Co?
Jo, co?
Wera, ty?
2, 2 na 10.
Nie!
Jakie dwa? Dlaczego?
Uczciwa ucena, uczciwa ucena.
Nie! No uczciwa, no co wy moją na 3 oceniliście?
No bo Wera, tam w ogóle nic nie było w tej bazie.
Jak to? A tu coś jest niby.
No.
Dobra, zobaczymy twoją, Dawid.
No tutaj... Nie, moja akurat będzie najlepsza. Na samym wstępie dam wam szansę zgadnąć w ogóle, gdzie ta baza jest. Nie ma w ogóle opcji, że znajdziecie tą bazę, nie?
W tych arbuzach.
No, totalnie nie, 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 w żadnym z tych miejsc. A mianowicie nie ma szans.
W wodzie.
Ta baza jest w tym miejscu, ale
Wiedziałem, wiedziałem.
Jak to?
ona jest tak ukryta, że nie ma szans, żebyście kiedykolwiek ją zgadli, bo tutaj nie ma żadnego cienia wątpliwości. Widzisz to? Tutaj nie ma, nic się nie rzuca w oczy.
No. Gratuluję, Dave'o, nie?
Nic, nic, totalnie nic.
Gratuluję, Dave'o.
I uwaga, moja sekretna baza, pyk, wchodzi się właśnie w taki sposób.
Co?
Teraz tutaj jest eleganckie pajęczyny, żeby odstraszyć ewentualnego włamywacza. A i tutaj jest kod, ale ten kod tylko prawdziwy włamywacz jest w stanie złamać albo właściciel bazy.
1, 1, 1.
1, 2, 3, 4.
Nie ma szans, ponieważ kod jest ukryty gdzieś w tym miejscu. No i słucham, no, słucham, gdzie jest tutaj kod?
Co?
No, no, gdzie niby?
Tam jest, widziałem. Na górze, na górze jest.
Gdzie, gdzie?
Tam, no.
Nie ma, nie ma, nie ma,
Jest.
Jest!
no nie ma, no gdzie?
Jest tam taka klapa na górze, w tym dircie, o tu, no.
Nie ma, nie ma, nie ma, nic, no patrz, klikam.
Co?
Nic tu nie ma, nic tu nie ma. Uwaga, a mianowicie tutaj jak się poklika, to jest pyk, elegancka szyba i tu na dole jest kod 7532.
Ej, jak ty to zdążyłeś zrobić?
Wpisujemy 7532 i mamy eleganckie przejście. Dalej, jak idziemy, mamy tutaj obrazy.
Jo.
O nie, Paweł Palion mi dzwoni. Nie mogę, widzowie, odebrać. Paweł Palion mi dzwoni, nie mogę, nagrywamy. Uwaga, teraz tutaj szukamy przejścia. Jak widzimy, ta baza jest zrobiona perfekcyjnie.
Tutaj, tutaj będzie, tutaj będzie, tu.
Nie ma, nie ma, nie ma, Pickers tak łatwo.
Tu będzie.
Pyk, wchodzimy tutaj.
A, wiedziałam.
Jest przejście i schodzimy na dół. I na nasze oczy ukazuje się przepiękny gaming
Co?
Co?
room do nagrywania, elegancki.
Gaming room. Przecież to jest idealnie urządzony gaming room.
S, to jest perfekcyjnie przyrządzony gaming room, rozumiesz to? I tutaj mamy aparat, tutaj mamy skrzyneczki.
Nie ma szans, że ty to zdążyłeś zrobić w 10 minut.
No zdążyłem, oczywiście, że tak i tutaj nagrywam właśnie ten odcinek.
Ej, nawet PS6 tam jest.
S, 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 no tak.
PS6.
To jest chłopie PS5, a nie PS3, ej, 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 PS5 Pro.
PS6.
No i co? Jak oceniacie moją tajną bazę? Bo jak dla mnie 10.
Ewidentnie 10 na 10, Dave'o, nie?
Ha?
No dobra, no ty sobie lepiej poradziłeś.
S, widzowie, a jak wy oceniacie nasze tajne bazy? Napiszcie w komentarzu, kto dzisiaj zbudował najlepszą sekretną bazę.